Witam wszystkich! Jakże w zacnej, najlepszej grze, jaką jest Nostale, czyli Enter Game. Wita się z wami Sachir i Kura. I kura, nasza kura. Co tu jest? Nasza kura ma trzeci poziom. Krótkodystansowy atak. Poziom ataku 0. Joa. Wyłącz się. Wyłącz. Co to jest? Po śmierci zwierzak wróci do Minilandu. A ja nie chcę. Po śmierci zwierzę może zostać ożywione nasionami mocy. O ja. A co to jest? A co to jest? Ukryj, pokaż, opuść grupę. Ekstra. Dobra, będziemy wykonywać nasze kolejne misje. Ja chodzę kurę. Może potem. Chodź, kuro. Zadanie zakończone. Wyglądasz dobrze po ciężkim treningu zdolności. Wreszcie jesteś gotowy, by rozpocząć właściwą przygodę. Zanim wyruszysz w drogę, przygotuj właściwe wyposażenie. Możesz kupić je w sklepach znajdujących się we wsi. Zacznijmy od wiejskiego sklepu alchemicznego. Pierwszą osobą, którą powinieneś spotkać, jest Malcolm Mix. On znajduje się w sklepie alchemicznym. Ruszaj w drogę! Koniec rozmowy. Sklep alchemiczny. Idziemy go szukać. Co to jest? Jakieś świecidełka. Oddalimy troszkę. Nasza kura jest z tyłu. No to zrobić, żeby chodziło za mną. Za mną, kuro. Tutaj musimy iść. Związek alchemiczny. Cześć, Malcolm. Mentor Mini wysłała mnie do ciebie. Jak leci? Pomału. Rozmyślanie. Malcolm, jak leci?
Pomału. Znowu rozmyśla. Malcolm? Ach, przestraszyłeś mnie. Czego chcesz? Mimi dużo mi o tobie odpowiadała. Co jest opowiadała, powinno być. Przyszedłem do ciebie, aby wyposażyć się na misję. Ach tak? Nie. Dawaj itemy, albo ci... Wydaje mi się, że rozumiem. Nasze odniesienie do alchemii jest. Hej, Malcolm! To na czym skończyliśmy? Ach, tak, moim zdaniem zaopatrzenie poszukiwaczy przygód w Nosville. Pożyteczne, magiczne zapasy. Możesz mi wyjaśnić, o co chodzi w alchemii? Chciałbyś więc wiedzieć, czym jest alchemia? Nagle Malcolm wygląda na bardzo interesującego i uprzejmego. Bardzo interesująco wygląda. A uprzejmy nie jest, bo nie słucha mnie. Dlaczego tak dziwnie na mnie patrzysz? Bo to gej. <laughs> Wytłumaczę ci, o co chodzi w alchemii, więc uważaj dobrze. Każda istota żywa ma swoją magiczną moc. Alchemia wykorzystuje te moce do odkrywania i przynoszenia ludziom korzyści. Dzięki alchemii możemy wzmacniać przedmioty przez dodanie magicznych atrybutów. Oprócz tego służy do produkcji podstawowych magicznych materiałów. Zrozumiałeś? Nie. Tak, dziękuję bardzo za twoją pomoc. No, to myślę, nie martw się, zrozumiałem to. No daj mi jakiegoś itema, a nie. Co to ma być? Coś tu wyszło. Znowu wyskoczył jakiś samouczek, który pewnie Fraps nie obsłuży. Spoko. Porozmawiaj z Malcolmem, przecież przed chwilą z nim gadałem. Pocisk do katapulty, skrzydła powrotu, magiczne przedmioty, amulet powrotu. No jak to mam wziąć? Jakoś? Czy ja tu mam? Ja chyba to mam, bo tu mam herbatniki. Potwierdź. Mógłbyś mi powiedzieć, gdzie mogę kupić zbroję i broń? Nie. Po tamtej stronie jest sklep z narzędziami Teosa. Po jakiej stronie? Tam możesz kupić zbroję i broń. Idź po prostu drogą po prawej stronie i go znajdziesz. Dziękuję bardzo. Raz się przydałeś. Ach tak, jeszcze moment. Prawie bym zapomniał. Mamy dwóch Teo w Nosville. Są bliźniakami. Aby zdobyć swoje wyposażenie, musisz porozmawiać z Teo, który trzyma młotek w ręce. Zbroje i broń należą do jego kompetencji. Czym zajmuje się brat bliźniak? Dlaczego on się troszczy? To nie wiedziałem. Jakiś dziwny ten Malcolm, nie da się z nim rozmawiać. Jest chory. Mój kurczak nie chce iść ze mną. Mogę nim kierować, fajne.
Ale mógłby iść ze mną. Chodź tu do mnie. Przysłał cię do mnie Malcolm? Tak? Ty musisz być tym nowym poszukiwaczem przygód. No, poszukuję przygody. Którą opiekuje się mentor Mini. Tak, to ja. Czekałem na ciebie. Mentor Mimi mówiła mi, że przybędziesz, poprosił mnie, abym ci to dał. No nie, nie. Nie chcesz skorzystać z jakiejś usługi? Nie, po prostu weź to, zanim zmienię zdanie. O, wielkie dzięki. Teo nie wygląda na rozmownego czy przyjacielskiego. Przynajmniej jest konkretny i dał mi od razu przedmiot. No, kolejne. Samoucki. Dobra. Przepraszam bardzo, Teo. Co wtedy zrobisz? Nie mogę kupić pożywienie. Idź do Ewy Energy, która stoi przed marketem w Nosville. Ona może ci dalej pomóc. O, wielkie dzięki. Dostaliśmy tu jakieś przedmioty. Spróbujemy je tu jakoś założyć. Jakaś opaska. Ekstra. Buty. Tutaj. Kiedy są buty po prawej stronie? Cienkie rękawiczki. Jakieś ubranie. Nie, to nie to. To jest drewniany kij. A, to jest moje. Mój kurczak. Ekstra. Wyglądam jakoś inaczej? Nie. Okej. Idziemy dalej. Po pożywienie. Wreszcie coś zjemy. Elo, elo, 3, 2, 0. Mamy dziś fajną ofertę dla wszystkich poszukiwaczy przygód, którzy dopiero co przybyli do Nosville. Pierwsze zakupy idą na koszt sklepu. To wspaniale, prawda? To ja poproszę cały sklep. Jak się nazywasz? No brawo. Jakbyś słuchał wcześniej, to byś wiedział. Nazywała się Ewa Energy, moim zdaniem jako kierownika sklepu. No w pożywienie. Pożywienie możemy podczas odpoczynku dla przywrócenia. Okej. Znów jakiś samouczek wyskoczył.
Tu jakieś przedmioty leżą. Ja to sobie wezmę, ktoś to wyrzucił. Może się przyda. Tak to zbiera, jakby pierdział przy tym. Okej, idziemy. No weź idź po ludzku, no jakoś, a nie jakieś... No, po krzywiaku idziesz. Tu jest. Hej, hej, wampirzyco. Mogę za to wszystko, czego potrzebujesz do swojej przygody? Tak. Nie muszę nawet za nic płacić. Nazwaj staramy się umożliwić dobry start każdemu nowemu poszukiwaczowi przygód. Wreszcie jesteś gotowy, by przejść właściwą przygodę. Zaczynajmy. Ach tak. Na wschodnim wybrzeżu wyłoniły się nagle tajemnicze portale. Te ciemne portale są związane ze szczeliną czasoprzestrzeni. Diabelskie stworzenia przechodzą przez te szczeliny i są zagrożeniem dla pokoju. Pierwsza misja, którą ci powierzam, jest nad wyraz niecierpiąca zwłoki. Twoim zadaniem jest to, aby chronić wioskę przed kreaturami, które przedostały się przez szczelinę w czasoprzestrzeni. Liczymy na ciebie, młody poszukiwaczu przygód. Stare przysłowie mówi, że nie można złapać młodego tygrysa bez wejścia do jego jaskini. No jak nie? Z pewnością chciałbyś wiedzieć, jak dostać się do szczeliny, mam rację. Słyszałeś kiedyś o kamieniach czasoprzestrzennych? Znane są z tego, że łączą nasz świat ze światem demonów. Nikt nie wie, dlaczego te kamienie wyłoniły się tak nagle. Wejścia do szczelin są kontrolowane przez te kamienie. Znalezienie takiego kamienia będzie wielkim wyzwaniem. Pokażę ci tylko, jak wejść przez kamień czasu przestrzeni i wybadać go. Ruszaj w drogę. Ta la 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 ta la. Aha. Tu taki samouczek kolejny wyskoczył. Zobaczmy. Udaj się do kamienia czasu przestrzeni w północnej części wioski. No i się... Jakiś klik pisze. Jest napisane, o. Klik, klik, klik. I co, ja mam kliknąć to? No przecież klikam. No ja cię, witaj. Ci towarzysz przy twojej pierwszej misji czasu przestrzeni pokażę ci o co chodzi. Start i zaczynaj. Start. Bo ja cię przeniosł mnie. Przygotowuję się do misji. O, jest kurczak mój.
Jeśli chciałbyś rzucić się w wir przygód razem z przyjaciółmi lub rodziną, możesz poznać ich tutaj w lobby i kontynuować stąd. Zakończysz swoje przygotowania, zmierzaj w kierunku portala po drugiej stronie. Obróćmy ekran. Przygotowania jakieś. Mam w ten portal? To jest jakiś portal? Ja to tylko tak świecę. No rzeczywiście jest jakiś czas. 30 sekund mam na to. Jakoś się przygotuję. No weźmy tutaj jakieś jedzenie, połóżmy. Okej. Nie no co ja tu nic nie mam. Dobra. Rozpocząć misję? Potwierdź. Musisz być bardzo ostrożny, ponieważ potwory szczelnie czasoprzestrzeni są bardzo agresywne. W przeciwieństwie do innych potworów, zaatakują cię, gdy tylko cię zobaczą. No dalej, idź i walcz przeciwko nim, jeśli chcesz ich uniknąć, możesz przejść przez następny otwarty portal, żeby dostać się do następnego pomieszczenia. Gdzie ten potwór? Złośnik! Jezu, nie mogę trafić. Okej, udało się. Czasem dzieje się tak, że wszystkie portale zamykają się, jak tylko wejdziesz do przestrzeni. W tym przypadku musisz pokonać wszystkie kreatury obecnie w pomieszczeniu, aby znowu tworzyć portal. Okej. Dwa. Może jakie... Do robota, portal znowu się otworzył. A teraz pośpiesz się i wejdź do następnego pomieszczenia. Śpiesza się. Powinien znaleźć dźwignię w pokoju, wykorzystaj ją, czasem służy ona do tego, aby tworzyć zamknięte portale. Dźwignia, użyj. Dwa razy machnął i otworzył. Użyj skilla. Ale wojna. Czasami dźwignia może w niektórych przypadkach sprawić pojawienie się kreatur. Jeśli pociągniesz za dźwignię, która jest pułapką, zaatakują cię agresywne kreatury, więc bądź ostrożny. Ojej. Tylko nie zdążyłem.
Muszę kurczaka zabić. Biegnij. Nie, bo zdążyłem. Uwaga, kreatura to och nie, jeden ze strażników z Nosville został pokonany przez jakiś dziwny urok. To już nie mógł umrzeć przez ten urok, tak więc misja się są bezpieczni. Kamień, ważna jest kontrola czasu, doprowadzenie misji do końca jak najszybciej jak to możliwe. Przestrzeń jest bardzo niestabilna, więc nie możesz zostać tam długo. Jeśli nie zakończysz misji w określonym czasie, zostaniesz usunięty ze szczeliny. Dlatego ważne jest dla poszukiwaczy przygód Nostale, aby wykonać misję tak szybko, jak to możliwe. Widzisz zegar i kamienie w dolnej krawędzi ekranu? No. Są wykorzystane. Czas, gdy ci to tłumaczyłem. Tłumaczyłem. To ona, ale tłumaczyłem. Pojawił się nowy wróg, pośpiesz się i zniszcz go. Zabij go. Wojna. W początku czasoprzestrzeni. Przygotuj się na śledzenie doświadczenia, które ci się nawet nie śniło. Ale nie martw się, to jest to, czym charakteryzuje się odważny poszukiwacz przygód. Wydostań się, ale tu jest jakiś pocisk do katapulty, więc szybko go weźmiem i uciekniem. Proszę czekać. O jacie. Mam wybrać. Weźmy to. No i co teraz? Trafi ten. Orzeszki, ujacie. Bonus. Potwierdź. Co to jest? Okej. Gdzie my tu jesteśmy?
Ło, jesteśmy już w wiosce, no jak fajnie. Dostaliśmy itemki jakieś. Walka wręcz, obrona 16, dystansowy 18, 16, 18, 16, 32. 16, 18, 16, 30. To jest lepsze. Ale gówno mi dali. Co bez sens. Jak się strzela z tego? To jakiś dzień, no. Pogadajmy z nią. Otrzymałem ubranie. Podobało mi się, tak, podobało mi się. Weź to pytanie jako uznanie twoich sukcesów. Otrzymasz także specjalny unikatowy. Poziom unikatowości, spójrz na ubranie, które ci dałem, to jest uniform. Takie specjalne, jeśli klikniesz prawym przyciskiem myszki na obiekcie, zobaczysz informację jego unikatowość. No dobra. Mam 6. level. On jest na 8. poziom. Ty, ten to ma dopiero defa. Wybacz proszę, że przeszkadzam. Przybyłem tutaj wyszukać pomocy. Witam, strażniku Nosville. Co cię tu sprowadza? Gdzie on jest? Więc patrolowałem pozostanie okolicy. O Jezu. Jestem tutaj, aby znaleźć puszkę, żeby przejąć moją wartę. Zacząłem jak to uciec, czasami przejąć twoje bycie. Na chwilę. Spogląda. Ja mógłbym wziąć odpowiedzialność za to zadanie. Ale po co się zgłaszasz? Nie, Sachir, to jest zbyt niebezpieczne dla ciebie. Nie mogę to zrobić. Zaufaj mi. W rozwoju tego zadania to zadanie może być całkiem ciężkie. Dlatego na łąki mam iść. To jest suche mięso jakieś. Wezmę to. Ukradłem wam. Ale nim będziemy to patrolować, zamiast sama, który nie chciał. Zacząłem odpoczynek. Te. Ojo. Ale wylegiwuje się. No nie. Kurczak na 3. level.
Za 5 minut jakiś lodołamacz się zacznie. Musiałbym iść zobaczyć nowe skille. Co to jest? Okej. To by było na tyle. To było na tyle w tym odcinku. Na razie dziękuję za oglądanie. Patrolowaniu zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jakże fajnej grze Nostale. Żegna się z wami Sachir i kurczak. Też możesz położyć się. Nie wiem, dziwnie odpoczywasz. Mniejsza o to. To było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.